Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale i doczekaliśmy się rewanżu wojny draftów z Klqudką. Pierwszy w tej edycji. Witam Ciebie bardzo serdecznie.
Witam cię, witam.
Oczywiście pierwszy na moim kanale, bo rewanż już został rozegrany u Klqudki na kanale, więc sprawdźcie rewanż. Opowiem tak, były dymy i to nie małe. Link do Klqudki oczywiście znajdziecie w opisie tego odcinka, więc tam się podziało. No a my chyba możemy startować.
Tak.
Czy jesteś gotowa?
Tak.
No <laughs> dobra, no to zaczynamy formację.
No.
Okej. Ojejku, nie jest za ciekawie niestety.
To ja pierwsza mogę?
Dobra, wybieraj pierwszy.
No to weź sobie dwójeczkę.
Dwójeczkę na pewno.
Mhm.
Ostatnio jak wybrałeś dwójkę żałowałaś, powiem ci tylko jedno. Teraz też będziesz żałować.
Nie, właśnie nie żałowałam. Było super. Dwójeczkę.
Na pewno?
Tak.
Nie zmieniamy.
Nie.
Okej, to ty również wybierz dwójeczkę.
I co, nie zmieniamy?
Nie.
Okej. Okej, no dobra. I jak tam kapitanowie podobają ci się?
Tak.
No i super, że ci się podobają.
To wybierz.
To wybierz tego, który jest najgorszy, czyli czwóreczkę.
Nie no, na kapitanie najgorszego?
No, czwóreczkę sobie weź.
No to może zmień jak najgorszego.
No to właśnie, dobra, no zmienię ci, niech ci będzie. Na, 1, 2, 2, a może 3 jednak.
To może ta czwórka jednak.
Nie, to już weź tą, no dobra, to weź tą czwórkę.
No dobra, niech będzie czwórka. No to ty wybierz piątkę.
I zostawiam, tak?
Mhm.
Ty, coś mi się zacięło mi się. Nic nie mogę zrobić.
No pięknie. No i tak to się właśnie nagrywa z tobą.
Ej, nie wiem, czy mam nacisnąć X, ale jak nacisnę X, to będzie dym. Jak się wybierze ta karta.
No przecież jak nie ruszasz analogiem, no to się nie da tak.
A, dobra, uff. Nie, bo było jakieś potwierdzenie, że wybierz kapitana, jakby jakiś tutorial, jakbym pierwszy raz na RTG grała, wiesz.
Aha.
Czyli dobra, czyli mam jedynkę wybrać?
Okej. Piątkę, piątkę.
Aha, piątkę. Ostatecznie?
Tak.
<laughs> Na pewno.
Tak.
No i zajebiście. Piana.
Nice. No to dobra, słucham dalej.
<laughs> No dobra, to bierz jedynkę.
Dobra, to ty weź teraz czwórkę.
No dobra. Nawet nie dyskutuję, tak?
Mhm.
No ale może teraz podyskutujemy.
<laughs> Mówię, że nie dyskutujesz.
<laughs> Przy tamtym wyborze, tak?
Ja już czekam, co ty mi wybierzesz.
No ja wiem.
No weź tam, no.
No, co chciałeś? A co byś chciał?
Pff, tak, średnie są te karty, więc...
A czemu słyszę uśmieszek i kąciki ust do góry? Przy tym, co powiedziałeś. <laughs> Czyli masz dobrą kartę jakąś, tak? No dobrze, no to weź sobie, widzę tą kartę, więc weź ją na trójce ona jest, tak?
Tak. Mhm. O, na pewno?
Mhm.
Dobra, wybieram. Dzięki.
Mhm.
To ty weź teraz kartę z
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
największym tempem.
Okej.
Taki dobry jestem.
Taki jesteś super, a no, ty jesteś super.
Mhm, tak.
No to weź sobie teraz kogoś, kto ma najwięcej podań.
Mhm.
Też będę super.
Najwięcej podań.
No.
No, okej. Tylko że no dobra. <laughs> To ty weź teraz kartę, która ma taki najszczerszy uśmiech.
Mhm. <laughs> Najszczerszy uśmiech, ty. No dobra, to chyba ten.
Taki szczery.
Ale szczery jest uśmiech, ja nie mogę.
No.
No dobra, no to ty sobie weź piąteczkę tym razem.
Dobra.
Musisz mi wziąć piątkę, nie? Jakby, no musisz, no.
Ja? Dobrze. To wybieram ci jej dwójkę.
I na pewno.
Taką odwróconą piątkę. Mhm.
Odwrócona piątka.
No. Żeby się nie czuła pokrzywdzona.
No dobra. No i dobrze, no niech będzie. Ech, okej.
Kogo wybierasz?
O Jezu, zobaczyłam swoje wybory. Wow, wow, wow. No ale zanim to, no to oczywiście wybierzmy ci jakiegoś słabego gracza. To może zróbmy familiadę, tak? Tak zwaną.
<laughs> To jaka familiada?
No w sensie, że wiesz, eliminacja.
No, okej. To niezła familiada. Słucham.
Zgadzasz się?
Tak.
To kto zaczyna?
Nie! Bo ty masz dobre karty, to nie, nie, nie. Ja nie mam dobrych kart.
No to weź jedynkę.
No, cwaniaczku. <laughs> Chciała zakręcić familiada, ci dam familiadę.
<laughs> La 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 la.
Bierz piątkę i tyle będzie z tej familiady twojej.
I co, nie zmieniasz?
Nie, nie, nie.
Kurde, na pewno.
Tak.
Serio?
No, odkryłaś się.
Ale to jest ikona.
Trzeba, no to wybierz ikonę, będziesz miała ikonkę w składzie, lepsze zgranie.
No i super, dobra.
No i elegancko, no.
No i mam ikonkę, wiesz.
Pomalutku. <laughs> No dobrze.
Ulala, la, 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 okej.
No co teraz?
Ale mam wybory, powiem ci, cały czas jest tak mocno, jest tak mocno, jest taki fire.
<laughs> Czyli tak źle, że hity, no dobra.
Ogień jest, ogień, ogień. Dobra.
No, ogień to ja mam teraz, no słucham.
No. Ogień masz? A na jakiej masz pozycji ten ogień?
No. Ogień mam na jedynce.
Na jedynce masz ogień.
Tak.
Ale widać, że te kąciki to się tak uśmiechają, nie?
<laughs>
<laughs> No to weź dwójkę, tak?
No dobra, namówiłaś.
Nie, żartowałam.
A już wybrałem, no powiedziałeś, że dwójkę.
No i właśnie, to jesteś ty. Dobra, oszukujesz.
No i to jest fire, to jest właśnie porobiony dzieciaczek.
<laughs> Dobra. No to wybierz mi też dwójkę i idziemy dalej.
Dobra, to weź teraz czwórkę.
I co, ostatecznie?
Tak, tak, tak. Chyba że zmień na piątkę.
Nic nie zmieniasz, no. No. I wracamy do jedynki?
Nie, nie, nie.
Czyli piątkę.
Piątka.
<laughs> Dobra.
Aha, czwórka miała być chyba, tak?
<laughs> Jezus, nie mogę.
<laughs> Zjanuszowałem, dobra.
<laughs>
No dobra. Dzieciaczek, no. Kogo?
No i teraz wybieramy. No, a to wybierz sobie, kogo chcesz.
Dobra. Nice.
<laughs>
<laughs> Dobra, to ty weź dwójkę.
No i co, ja nie mogę wybrać, kogo chcę?
No nie, bo ty taktycznie to zrobiłaś, żebym ja to wydała, ty masz teraz dobre wybory.
Aha. <laughs> Nie.
<laughs> To jest tak.
Dobra, ale ostatecznie?
Tak, ostatecznie.
Dobra.
U mnie bez znaczenia.
Zobaczymy. Ostatecznie zobaczymy, kto będzie spał dzisiaj na kanapie.
<laughs> No wow.
<laughs> Nie, no żartuję. Wiadomo, że ja.
Kogo, kogo?
No, no to dwa.
Dobra. No te.
Wybierz mi go. No wybierz go.
No dobra, to weź znowu dwójkę.
No wybierz.
Może w końcu trafię.
Jezus, nie możesz wziąć dwójki. Przysięgam.
Nie no. No.
To on jest za dobry, nie? <laughs> On jest za dobry, stary. Nie będziesz miał szans.
Ale ja lubię podnosić sobie wysoko poprzeczkę.
Dobra, czyli dwójka.
No.
No git.
Dobra. U mnie bez znaczenia znowu. 5 non-rarów.
No, czyli masz skip, tak?
No.
No to 3. Ja też mam skip.
Dobra, 3, tak samo.
Okej.
Okej, tutaj już coś się dzieje, ale bez szału. Więc słucham panią.
No to weź tego, który się najbardziej drze na zdjęciu. O ile takiego masz.
Nikt się tu nie drze.
No to...
Uśmiechają się albo są ponurzy.
<laughs> No to tego, który jest najbardziej smutny.
Kurczę. Jeju, dwóch jest takich.
No to wybierz jednego z nich.
Ale on chyba... Mam wrażenie, że Tibo również.
To wybierz tego między nimi, który ma niższy overall.
To tego. No już... Aha, czyli tego, no dobra, no biorę tego zniszczę, no dobra. W sumie, o, pod zgranie pasuje, nice, okej, na tego nie ogarnąłem, okej.
O, super, ale super pasuje. Dobra, teraz się zastanów, bo jest ważny wybór, tak?
Dobra. Tak,
Mhm.
to weź
Mhm. Mhm. Mhm.
zawodnika z najdłuższymi włosami.
<laughs> Nie możesz tak i na pewno mam tak zrobić?
<laughs> Tak.
Ja. No dobrze, dobrze. Policzymy się, tak?
Mhm.
Jeszcze się policzymy.
Tak, słucham. Co teraz?
Dobrze, to może teraz eliminację zróbmy w końcu.
No ale na słabych kartach?
Cały czas masz sobie kartę.
Tak.
To weź trójkę i teraz zobaczymy, może będziesz miał lepsze.
No <laughs> dobra, patrzę, czy mam lepsze.
No.
Nie mam lepszych.
<laughs> Nie mam lepsze, same słabe ma.
To, <laughs> no serio, no to weź piątkę może.
Nie, no to już wybierz między... Daj mi dwóch na przykład.
No dobra, to weź między 5 a 4.
Ostatecznie.
Tak.
Na pewno nie chcesz tego zmienić?
<laughs> No nie, no gdzie? No ja mam taki słaby skład.
Mam wybrać między piątką a czwórką. <laughs>
Tak.
Ja nie mogę, dobra, nice, nice. Ej, dobrze jest, nie?
Aktorka. U mnie bez znaczenia.
Dobra, no to... Aha, czyli znowu masz słabe karty, tak?
Tak, tak.
No to jedynka.
Okej.
Ja mam skip akurat teraz.
To na tym skipie weź sobie jedynkę.
Mhm.
No u mnie jeden jest ciekawy. Albo dwóch.
No to jak jeden, to może nie, no nie zrobię tak przecież.
<laughs>
<laughs> Wejdź sobie trójkę, bez znaczenia.
Jaki numer?
Trójeczkę.
Okej. Wybrałeś tego najlepszego. Kocham cię.
Tak.
<laughs> Dobra, to teraz wybierz sobie kogo chcesz.
Tak.
Za to, że taki dobry wybór.
Wow, serio?
Tak.
O kurde.
No. Zaszalał.
Ale mi dałeś teraz, wiesz?
No.
Dałeś, ale dałeś, ale dałeś.
X, X, X.
Tylko ja aż naprawdę nie wiem, co mam zrobić teraz. Huh. Naprawdę jest... Kurde, ciężki wybór. Dobra, biorę, biorę. No dobra, tak zróbmy.
Dobra, u mnie jest skip.
U mnie jest też skip.
No, ale kogo? No, ale kogo?
A, no to dwa.
Dobra, to jak u ciebie też skip, to jeden.
Ale taktyka, nie? Zawsze jak skip, to się mówi jeden, natomiast lepsza karta, beka.
No. Mhm.
Dobra, <clears throat> piątkę weź.
Okej. Ty weź jedynkę.
<laughs> Okej.
No ja mógłbym zagrać w eliminację teraz.
To ty sobie weź... No, weź sobie... No nie, nie. Teraz to sobie weź najniższego.
No dobra.
No, gdzieś tam nie było Messiego, który mamy 30 kapeluszów.
<laughs> Najniższy. Oj, biedny on. Jaki niski. O, no dobra. To ty weź teraz
No. Mhm.
z zawodnika najbardziej fizycznego.
Najwięcej fizyki, co ma to?
Tak.
No dobra, niech będzie. <clears throat>
Dobra, a teraz eliminacja czy też nie?
No nie bardzo, no.
Znowu?
Szału nie ma, tak? Więc...
To może, nie wiem, jakaś gra?
To dawaj jakąś grę. Może kamień, papier, nożyce.
No, może dwóch wybierz?
No dobra, to weź między dwójką a trójką.
W sensie, że te dwie karty nie i z tych trzech mam wybrać?
Nie, wybierz między dwójką a trójką.
Czyli dwa albo cztery?
Nie, dwa albo trzy.
Mhm. No dobra, no.
Albo nie. To może 2 i 3.
<laughs> No dobra.
<laughs>
Dzieciaczek. Okej, no dobra, to ty weź, słuchaj.
Słucham.
Trójeczka.
Dobra.
Mhm, u mnie bez historii.
U mnie za to z wielką historią.
No ale to słuchamy najpierw u mnie może.
To może... No dobra, to ja ci wybieram teraz na przykład piątkę, a ty mi powiedz, że mogę wybrać trójkę.
No. Tak. To ty mi wybierz co? <laughs> No a ty wybierz wtedy trójkę.
Tak jesteś super?
Tak.
I nie zmieniamy.
No nie, no jak chciałeś trójkę, masz trójkę, kochanie.
Jezus, to jest legenda mojego klubu, nie?
Nice. U mnie bez historii.
Czekaj, bo muszę go od razu do składu dać, bo...
To kogo?
Nie powiem ci, legenda.
Ale w sensie kogo mam wybrać jak bez historii?
A, to nie powiem ci też. <laughs> I co teraz?
No pięknie. <laughs> I co teraz? No, biedni widzowie.
<laughs> To weź piątkę, no.
No dobra. To ty weź teraz piątka.
Mhm. Weź piątkę.
Dobra. To ty weź teraz jedynkę.
Mhm. To może eliminację na koniec? Nie, nie mają sensu, ja nie mam nic, nie.
No, jak będę miał coś... A, nie powiedziałaś mi co ten, dobra, ja skipnąłem i tak, bo strasznie przedłużę z tymi wybory. To weź teraz z najdłuższymi włosami.
Co? Dobra. To ty weź też z najdłuższymi włosami.
Dobra. Okej, okej.
Ostatnio u mnie jest wybór.
No to weź też z najdłuższymi włosami.
Wszyscy mają krótkie.
<laughs> No ale ktoś musi mieć najdłuższe z nich.
<laughs> No dobra. No to ty weź... No jest...
No u mnie już jest koniec, u mnie już koniec, u mnie już koniec.
A już nie masz?
Nie.
No, skamujesz. Pewnie sam wybrałeś coś.
No <laughs> bo ja muszę sam wybierać, jak ten, czekam. Widzowie czekają na wybór, no to mówię, dobra, wybieramy widzowie. Widzowie powiedzieli, że okej. Także widzimy się w meczu. No i zobaczymy, co tym razem się podzieje na wirtualnej murawie.
<gasps> O kurde.
O kurcze.
Nie uwierzysz. Ale nie nagrywałam
Czego nie nagrywałaś?
gry, ale zrobiłam teraz klipa. Więc chill. Nie widziałam twojego składu przez to, nie?
Będę musiał cię ukarać za to. I zaczynamy 1-0, piąta minuta.
No bo zagadujesz mnie, tu jest zestresowana, że się coś nie nagrywa.
<laughs>
Specjalnie to robisz.
Ojejku, no po prostu przesadziłaś, tak?
O Jezus Maria.
Ajej. No budzimy się, bo tu dwucyfrówka będzie. <laughs>
<laughs>
Tak, mam Van Dijk'a w obronie.
Aha! No to pozdro, nie?
To był, wiesz kiedy był Van Dijk? Jak powiedziałaś, wybierz sobie kartę, jaką chcesz.
No kiedy? A, fajnie. No i oczywiście wybrać najlepszego, tak?
<laughs>
No taki jesteś właśnie.
Miałem wybrać najgorszą kartę.
No tak.
No pięknie.
Wtedy pokazujesz charakter.
Wow, ale zamieszała, nice.
Ale masz tutaj 1-1, tak?
No, jest mutant, jest mutant.
Wtedy właśnie pokazujesz charakter. Jak wziął najsłabszego, to znaczy, że...
No, pokazałaś właśnie charakter grając na tapinę.
No, już nie odzywajmy może na ten temat.
A mamy grudzień, tak? A mamy grudzień.
No, to masz normalną teraz bramkę.
No to dobra.
No nie wierzę! Nie wierzę!
Wystarczy się przesunąć bramkarzem.
A no, to się przesuwajmy dalej, tak.
<laughs>
<laughs> Czekaj, kto to jest? Cole to jest, okej.
Scholes. Nie no. Tak czytelnie?
Mhm. Czasami, wiesz.
Mhm. No nie, co Scholes zrobi?
Jezus Maria, co to było, stary rary. Ale zaskoczył. Ej, ale on jest rudy, nie? <laughs> Aż się świeci.
<laughs> Czy ty masz coś do graczy rudowłosych?
Nie.
Ja szanuję wszystkich.
Ale fajne, mam dziury w obronie, nie? Aha! Co robi ta obrona? Spalony był.
Co ja zrobiłem?
Ale co robi ta obrona moja, nie? Ja jakby zero kontroli mam nad tym.
Ale... Kurczę, ale super zagrałem, przyznaj.
No.
Że nawet nie wiem, kiedy jest spalony.
O, patrz, legenda mojego klubu.
A wytłumaczysz widzom, kiedy jest spalony?
Biegnie właśnie. Jak jest ketchup, musztarda i majonez.
No. No pięknie.
Ula la la la, klepeczka, sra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 .
No dobra. <laughs> Tapinki po linii tylko jazda.
Srinki dupinki, tak.
Co ja mogę zrobić, no?
No, co ty robisz? O, takie strzały to.
Mhm.
W gimnazjum broniłam.
No, w gimnazjum broniłaś właśnie na bramce?
No i złamali mi rękę.
Jejku.
Ja to w podstawówce było.
Jak oni mogli cię wystawić na bramkę?
No, tacy byli niegrzeczni.
No pięknie. No nic, ale pomalutku. Ale humorek jest, tak? Bo prowadzisz.
No.
To cieszy buraczka. O, trzeba czasami, widzowie. O, zobacz, zobacz, czarodziejkę.
Nie! Wyszło mi!
<laughs> Czarodziejka, tak?
<laughs> Czarodziejka, jo.
Jo, gdzieś widział.
Jo.
Po tylu porażkach to...
Ale jedzie, pa. Zobacz, jak jedzie.
O. No nic nie mogę zrobić, niestety. Ale na szczęście.
Nie.
I mamy bramkę ładną.
No masz, masz.
Piękna akcja.
No, no przestań, nie mogę, co za nie mogę, nie mogę, nie.
Przepraszam ze skilla. 2-2.
To jest taki dzieciaczek.
Nie no, na cieszynkę się obraża.
To jest taki dzieciaczek.
Zobaczymy, czy teraz pod presją wykorzysta tę sytuację. Cały czat patrzy. Wszyscy widzowie. Chociaż nie gramy na live'ie, ale patrzą, tak? Ale idzie, ale idzie, ale idzie.
A.
Ale zostawiony Modric u góry, kochanie. Hop, hop, hop.
Ale to jest serio, nie?
3-2 mamy, tak?
No nie da się grać.
<laughs> Nie da się grać.
Tymi obrońcami to jest...
I delay jeszcze, tak? Serwery, delay, skład, obrona się rozjeżdża.
<laughs>
A do tego wszystkiego co się dzieje?
Okres mam.
Jeszcze no właśnie. Także mamy już bingo. Niektórzy mogą zaznaczyć.
Ojejku.
Nie, no nie możesz, no w ogóle, nie, w ogóle nie, nie, jakby, nie, no serio, nie.
Chciałbym przeprosić. Tak, przepraszam.
Jakby, teraz na serio zagram.
Dobra.
Bezlitosna będę, wiesz?
Ło, bezlitosna kilku, zobaczmy. Ło, ojejku. Ojejku, ojejku.
Wow, wow, Johan 95, moja ulubiona karta od dzisiaj.
<laughs> I lecimy, błyskawica. So.
Ej, czemu mój zawodnik nie ma?
O.
Ja pierdzielę, nie uwierzysz, stary.
No.
Ja sobie włączyłam moją taktykę, której nie mam taktyki i miałam bardzo ofensywny. I wszyscy mają zero staminy jak co.
No pięknie.
Patrz na Zinchenko, zobacz, ile mają staminy, widzisz to?
No nieźle. Ale bez jaj.
Ja pier...
<laughs> No nieźle. Wow! A bramkarz też staminę stracił?
<laughs>
<laughs>
No, Boże kochany! Denerwujesz mnie. Ja nie, no nie mogę, zaraz się tam przejdę do tego pokoju drugiego.
Puszkarz przeprasza za skilla, ale mocny jest, powiem ci. Naprawdę jest mocny.
Nie, pusta bramka była, nie?
Ajajaj.
Pusta bramka.
No się przesunąłem tak po prostu. Czuwamy, czuwamy. Pomalutku. Ojojoj.
W końcu. Dobra, jeszcze to wrócimy zaraz, tak?
Kto to jest? <laughs> Wrócimy. Dajcie tylko Puszkaszowi piłkę. O nie.
Nie.
Ja pierdzielę, co to jest za karta, widzowie? Zbierajcie wszystkie końsy na Ferenca Puszkasza. Ile to jest metrów przecież, nie? Ile to jest metrów? Czekaj. 30 metrów i on wali fałszyki? A na bramce kogo masz?
Jakiś Wadachowicz, ale...
A, okej. Vlachodimos chyba, nie? Coś takiego ten.
No. Weź odejdź z tym Puskasem, bo jak ci go zaraz wykastruję.
<laughs> Hej! Biedny on. Ale on się teraz zezłościł. Aj, aj, aj.
Właśnie, bo my gramy na koncie RTG, nie?
<laughs>
Czyli konto Łaków.
A.
Usuwam to konto oficjalnie po tym meczu.
<laughs>
Przestaniesz się skradać, jak się skrada w ogóle. Masz fałszyka, ty.
O, no pięknie.
Nie wiesz... Co tu jeszcze się stało?
Jeszcze faul, no.
O, dobra, ja mam taktykę.
Ostatnia akcja. O, poka taktyka. Uwaga. <laughs> I tą piękną taktyką można zakończyć ten pojedynek. Powiem tak, widzowie. W meczu rewanżowym było zdecydowanie więcej emocji, więc koniecznie zajrzyjcie <laughs> do rewanżu. A Puszkarz to, co zrobił w tym meczu, to jest jakiś hit.
Przesada, nie? Przesada.
Absolutny hit. Jestem pod wrażeniem.
Ty to może dawaj Puskasa zamiast Zico.
No właśnie się zastanawiam, tylko kurczę, bo to jednak to jest...
Bo jak ty tymi fałszykami jeszcze tak... A co on ma w ogóle fałszyki jako playstyle? Czekaj.
Szczerze to nie wiem. Na pewno to jest ta...
A ty miałeś 9-2, to nie miałeś 9-3 Puskasa, to jest zwykły Puskas.
Zwykły?
No, bo miałeś 9-2.
93 to jest Puszkarz. Mam go w składzie, widzę przed sobą.
Tak? 93?
No, 93, patrzę na playstyle. No ma fałszyki, ma. Ma fałszyki, ma fineski, ale główny playstyle to jest ten
Ale zwykły też chyba. No widzę właśnie.
z tym dribblingiem, nie?
Ale zwykły też ma fałszyki.
No ale niesamowite. Niesamowite fałszyki Puskasa. Przecież 30 metrów on wali fałszyka ze środka boiska, nie? Hit.
Nie no, powalona to jest, nie? Co
Niesamowite, niesamowite. Także link do Klaudki i rewanżu tam macie w opisie oczywiście. Ja ci dziękuję bardzo serdecznie za udział w odcinku.
Dzięki, dzięki, stary rary. Dzięki.
Trzymajcie się, no i na razie.
Trzymajcie się, nara!